Przed nami drugi dzień drogi otwartego serca. Może zadajemy sobie pytanie, co przyniesie? Czy sobie poradzę z niespodziankami, które na pewno się pojawią? A może przeraża mnie to, co już zaplanowane i nie wiadomo, czy się powiedzie. Tymczasem myśl o traceniu życia, żeby naprawdę poczuć jego smak. O zostawieniu tego, co komfortowe i choć wydaje się pewne, to przecież i tak w istocie nieprzewidywalne. Można żyć, ciesząc się tym, co przychodzi, co życie przynosi i nie zatrzymując tego, co odchodzi, co życie zabiera. Warto spróbować. Posłuchajmy mądrości zawartej w Łukaszowym zapisie słów Jezusa z 9 rozdziału, wersety 22 do 25. Od tego czasu na osobności zaczął im wyjaśniać, iż jest konieczne, aby On, Syn Człowieczy, najpierw doświadczył wielu cierpień i odrzucenia ze strony przywódców ludu, arcykapłanów oraz uczonych w piśmie, a potem przyjął śmierć i zmartwychwstał trzeciego dnia. Do wszystkich zaś mówił: jeśli ktoś chce iść za mną, niech wyprze się samego siebie, a następnie, codziennie podejmując cały wstyd i ciężar pełnienia woli Bożej, pójdzie moimi śladami. Każdy, kto chce się przed tym uchronić, zatraci swą duszę. Jednak ten, kto z mojego powodu zrezygnuje z zabezpieczania sobie komfortu tego życia, uratuje swą duszę. Jaką bowiem korzyść przyniesie człowiekowi posiadanie wszystkiego, co oferuje świat, jeżeli zatraci swą duszę?